Witajcie, rozpoczynamy naszą przygodę z Italian Master. Wylosowaliśmy sektor G, stanowisko pierwsze. Nie ma tu żadnych przerw między sektorami, więc ta jedynka nam nic nie daje. Ale będziemy się jak najbardziej starać i przykładać do tego, aby wynik nasz był jak najlepszy. I pokażemy Wam, co na dzisiaj przygotowaliśmy. Ryb jest bardzo mało, więc towar jest ubogi. I może Marcin powie parę słów, jaką mieszankę przygotowaliśmy na to dzisiejsze łowienie.
Będziemy łowić i tyczką, i odległościówką, z tym, że ta odległościówka to będzie taka alternatywa, z której prawdopodobnie nie skorzystamy, jeżeli żadne duże ryby się nie pojawią w sektorze. Na treningu ryb nie było praktycznie wcale. Leszczy w zasadzie tutaj chyba nie ma tego roku, dlatego tą odległościówkę traktujemy tak z dużym dystansem. I przygotowaliśmy sobie mieszankę zanęty z gliną na tyczkę. Tu mamy 4 litry gliny i 2 setki zanęty. To jest na dwie osoby i to podajemy z kubka. I do tego dodajemy 2 setki Jokersa, czyli każdy ma tutaj po setkę Jokersa. Natomiast tutaj mamy bardzo podobną mieszankę, tylko że tu jest 8 litrów gliny i 2 setki zanęty. I do tego damy również 2 setki Jokersa. Nie dajemy żadnych dużych przynęt, nie dajemy ani kasterów, ani białych robaków, ani ochotki nawet.
Ani tym bardziej jakieś dendrobeny.
Tak.
Nęcimy ubogo, skromnie, a nasza ochotka na haczyku to ma być to największe, co się tam znajduje z przynęt na dnie, a dlatego żadnej hakówki i tak dalej do mieszanki nie dajemy.
Trzeba będzie po prostu złowić z 20 ryb, może 30, no tak liczymy, to będzie dobry wynik.
Dodaliśmy dwie setki jokerca, teraz to wymieszam. Na razie tutaj nie dodaję żadnego kleju, ponieważ założenie jest takie, aby pierwszą kulę podać bardzo pracującą, suchą. Ten towar jest suchy,
Luźną, taką niesklejoną, która tak,
aby jakiekolwiek ryby zwabić. Przede wszystkim chodzi o ukleję.
coś w tej wodzie ma się zadziać, jakieś pojedyncze frakcje zanęty. I to wszystko. 2-3 razy sklejona delikatnie.
Taką kuleczkę podajemy.
I teraz dopiero dodamy jakiegoś kleju, damy bentonitu trochę.
Tak. Nie będziemy tego dowilżać, tylko będziemy dodawać bentonit.
To będzie taka dość sucha, sklejona mieszanka.
Tak, i dzięki temu ta kula będzie się obsypywać powoli, natomiast nie będzie się odrywać kawałkami, bo gdybyśmy zrobili...
Gdybyśmy dowilżyli, to by odrywały się z kuli duże kawałki.
Tak. Dajemy setkę. Potem dodamy jeszcze drugą nakrętkę. To jest chyba 100 ml. Przepuściliśmy wczoraj Jokersa. Jokers jest świetnej jakości. To jest Joker z Polski. Tutaj zawodnicy stosują przede wszystkim Jokersa rosyjskiego. Także jest to na pewno jakaś przewaga. Mam nadzieję, że to da efekt.
Pozostałą mieszankę, która nam została po zlepieniu kilku tych kulek, dokleimy jeszcze setką bentonitu i tych następnych parę kul będzie trochę mocniej sklejona. Dalej tego nie dowilżamy i ta mieszanka jest sucha, ale sklejona.
Będziemy się starać nie donęcać. Takie założenie.
Dlatego tak kleimy to.
To nam wyszło z treningu, że nie powinno się donęcać.
Poza tą bardzo ubogą zanętą przygotowaliśmy sobie jeszcze około 2 litrów dla każdego zanęty, średnio namoczonej, nie jest zbyt mokra, po to, że gdyby trafiały nam się te pojedyncze ukleje, to malutkimi kulkami tej zanęty możemy próbować je zwabić i to jest też jeden z naszych pomysłów na dziś, na ten bardzo ubogi rybostan, jaki tu się w tym roku nam dzieje.
Lepimy teraz kulę do odległościówki. I tutaj również zrobimy z tego trzy części od trzech różnych.
Ja sobie na razie... A to jest co?
To jest na odległościówkę.
Aha, tylko mi dałeś do...
Tak, czyli po prostu trzy części, każda będzie inaczej doklejona. Pierwsza będzie bez kleju, druga będzie z tą nakrętką, a trzecia z dwoma.
W tej chwili nic nie bierze. Od samego początku obaj mamy 0. Ale z tego co wiem, to cały sektor ma 0. W ogóle w tej strefie, w tych sektorach tutaj ryb nie ma. Nawet uklei nie potrafimy na tą chwilę złowić. Może być tak, że cały sektor wygra dzisiaj dosłownie jedna rybka jakaś mała.
Łowimy 2 godziny i chyba wszyscy w sektorze nie złowili jeszcze ryby. Poluję na jakiegoś sandacza z odległościówki, ale na razie nie widać żadnych perspektyw na jakąkolwiek rybę. No, także tak musieliśmy przejechać po prostu do Włoch, żeby nie złowić nic. Także wiem, że wiele osób w Polsce narzeka na łowiska, a to tutaj jest podobnie. Wczoraj na treningowych zawodach no ostatnią godzinę rzuciłem kilka kulek na odległościówkę z dużą ilością jokersa i zaraz złowiłem 2 sandacze. Także tak teraz zrobię, bo nie ma po prostu... No nie wiadomo co <laughs> robić, no ale trzeba złowić jedną rybę, żeby nie mieć zera. Bo może nawet jedną rybą wygrać sektor. Także dodamy jokersa. Wczoraj nam trochę zostało. Idziemy w bank. Są małe kulki. Trochę dokleję bentonitem. Już w tym momencie łowię na przypon 0,06. Haczyk 20 i zakładam jedną, dwie ochotki. I tak te ryby nie biorą, i tak. No. Po prostu ich tutaj nie ma. Nie będę tego zbijał mocno. Niech to się rozpadnie, może coś przypłynie, zobaczy te jokersy opadające.
Nie pamiętam już, kiedy było tak na zawodach, żebym czegokolwiek nie złowił, ale dzisiaj to chyba nas pokonało trochę. Zdarza się i tak.
Co można powiedzieć po dzisiejszych zawodach? Jakbyśmy taktyki nie użyli, to chyba to by nic nie dało, bo z tego co wiemy, nikt w sektorze w ogóle ryby nie złowił.
Nic byśmy nie złowili.
Ja nawet ryby uklejki na oczy nie widziałem.
Ja nie widziałem, żeby się coś spławiło w ogóle.
Jak nic, woda wyglądała jak zaczarowana po prostu.
0, 0.
Witamy wszystkich, znajdujemy się nad kanałem. Dzień kolejny wyprawy do Włoch, czyli Tubertini Day dzisiaj. Oprócz tego jeszcze są rozgrywane zawody Mavera, Kolmika, Hydry bodajże i jeszcze jakichś tam innych. No my się zdecydowaliśmy jak co roku na Tubertini. Dziś wylosowaliśmy sektor, w którym wczoraj były zawody indywidualne, czyli ludzi, zawodników, którzy nie byli w grupach, tylko sami chcieli spróbować swoich sił. Jest to kanał ten sam, na którym byliśmy wczoraj, natomiast jakieś 3 km, 4 km w lewo od tego miejsca. Jest węższy, widzimy, że woda troszkę płynie jakby mocniej. Kompletnie nie mamy pojęcia, z czego się spodziewać, bo nie patrzyliśmy na wyniki z tej strefy. No i nie wiem, nawet nie mam jak teraz podejrzeć. Pewnie gdzieś w internecie są zdjęcia, ale szkoda tracić czas na to, będziemy improwizować. Co mogę powiedzieć odnośnie wczorajszego dnia? Udało się wygrać sektor, no niestety druga dwójka, znaczy my z Marcinem, właściwie to Marcin wygrał sektor. 70-80% złowił ryb on. Druga dwójka nasza, kurczę, no niestety poległa jak cały ten sektor, w którym się znajdowali, same zera i dwa. Obok nich kolejne sektory też niestety bez ryby. Mamy nadzieję, że dzisiaj będzie lepiej. Stawiamy tylko i wyłącznie na maczówkę, nie rozkładamy tyczek. Idziemy wa-bank po prostu. Będą ryby, to połowimy, nie będzie, to spłyniemy gondolą i no i tak jest wędkarstwo. Trzeba ryzykować, żeby wygrywać. I tyle na tą chwilę. Zobaczymy. W trakcie zawodów będziemy może podpowiadać sobie nawzajem jakieś tam spostrzeżenia, bo tak jak mówię, nie łowiliśmy tutaj, nie znamy tej części kanału. Pewnie się to niewiele różni, ale nie wiemy nawet, czy tu są ryby, czy łowili ryby wczoraj, czy nie. No, w naszym sektorze ryb nie było, były tylko sandaczyki malutkie, takie po 10-15 cm i jakieś tam pojedyncze jazgacze. Nawet nie było uklei. Natomiast w dalszych częściach łowili leszczyki. Chłopaki z Sensasa wygrali, no, siedzieli na miejscu, gdzie trenowaliśmy dzień wcześniej. Mieli szczęście, polosowali tą strefę właśnie i tam wygrali. No natomiast u nas nie było w ogóle leszcza żadnego. W naszym sektorze wygrał 290 gram. Drugi wynik to byli Holendrzy, mistrzowie Europy z zeszłego roku. Siedzieli też mistrzowie Czech w naszym sektorze, mieli dwie rybki. Także no padaka, totalnie, generalnie była lipa totalna z rybą. No.
Mamy nadzieję, że dzisiaj będzie lepiej.
Panie od makijażu.
Panie od makijażu. Dobra, co? Jechać?
No jedziemy.
Mamy godzinę 5 po dziewiątej. Za 10 dziesiąta będzie nęcenie. To, co dzisiaj naszykujemy, to glina wiążąca po 3 paczki, czyli po 6 litrów i kilogram zanęty na dwie osoby, czyli może 0,7-0,8 litra zanęty. I 4 litry wymieszamy z zanętą, a 2 litry zostawimy tylko i wyłącznie na donęcanie. Do mieszanki z zanętą pójdzie 50 ml Jokersa, a do gliny 200 ml. I tak naprawdę to jest całość, co na dzisiaj przygotowaliśmy. Łowimy tylko maczówkami, łowimy na 33 metrze. Nic więcej nie mogę powiedzieć, bo tak naprawdę nie mamy pojęcia, czego się tutaj spodziewać. Nie znamy wyników z tej części kanału, jesteśmy zupełnie w innej części. Jakbyśmy wiedzieli, że tutaj będą zawody, to pewnie byśmy spojrzeli na wyniki. Natomiast nie wiemy, czego się spodziewać. Mieszanka z zanętą pójdzie prawie cała na start i może z 5-7 kulek tej gliny bogatej w Jokersa, a później wszystko w zależności od tego, co się będzie działo, to albo będziemy nie donęcać, albo będziemy donęcać mieszanką z zanętą, albo będziemy donęcać mieszanką tylko gliny z dużą ilością Jokersa.
Nie wiem, co ja mam powiedzieć. Ja się nie znam. Marcin mi kazał zrobić i zrobiłem. No różnica nasza polega tylko na tym, że do podawania ochotki w glinie samej Marcin ma samą glinę, a ja mam wymieszaną pół na pół z torfem. I to jest w zasadzie jedna różnica, która nas od siebie jakby no odróżnia po prostu. Poza tym wszystko dokładnie tak samo jak on.
Na dzień dzisiejszy przygotowałem 3 zestawy. Pierwszy zestaw, wszystko na żyłce jest o 16. Pierwszy zestaw, haczyk Red Maggot 18. Jeżeli zajdzie potrzeba, to po prostu go zmniejszę. Przypon na żyłce 12 40 cm. Śrucina sygnalizacyjna przy szybkozłączce. To jeszcze poprawię.
Dobrze, że w to spojrzałem. Śrucina sygnalizacyjna przy szybkozłączce i 50 cm wyżej obciążenie główne. Tu jest 0,3 grama tak naprawdę. A tutaj jest ta śrucina sygnalizacyjna, to jest gramatura 0,05. No i szybkozłączka, która też coś waży. I wygruntowane jest tak, że haczyk będzie mniej więcej 5 cm położony na dnie. Drugi zestaw przypon również 40 cm. Haczyk Tubertini seria 18, 18. Obciążenie główne skupione w jednym miejscu. Tu też jest 0,03 grama około. I to jest całe obciążenie. I ten zestaw przegruntowałem, pół przyponu będzie na dnie. Oczywiście to wszystko jest wstępnie, bo tak jak mówiłem wcześniej, nie wiem, czego się do końca mogę spodziewać po tej wodzie. Wczoraj jak łowiliśmy, mieliśmy gruntu w okolicach 2,5 metra. Tutaj się okazuje, że jest 1,60 m, 1,70 m. Także jest bardzo płytko. I trzeci zestaw, jakby się tak nagle okazało, że ryby chętnie biorą, to jest haczyk Tubertini serii 18, 16, przypon 40 cm, śrucina, która spoczywa na dnie i obciążenie główne. Śrucina ma 0,05, a obciążenie główne w tym przypadku to jest 0,60 grama. To jest odległość między śruciną sygnalizacyjną a obciążeniem głównym. To jest tylko tak, że to obciążenie główne jest powiedzmy tyle jest do dna, a to po prostu leży, bo woda tutaj nieco płynie, delikatnie, ale to wszystko się później zobaczymy, jak to wszystko wygląda już w praniu, bo ona raz płynie szybciej, raz płynie wolniej, nie mam pojęcia, o co chodzi. Ale tak jak mówię, zobaczymy, co się będzie działo.
No, na razie jest dobrze. Łowimy rybki z odległościówki. Ja mam na ten moment 13 małych leszczyków, jakiegoś sandaczyka, nawet karpika małego udało się złowić. A Sławek głównie z tyczki odławia ryby. Także każdy z nas coś tam łowi.
Marcin dzisiaj dużo skutecznie łowi odległościówką. Mnie się udało z tyczki odłowić kilka leszczyków drobnych. Przed chwilą tą tyczkę donęciłem, na chwilę dam tam spokój i spróbuję też odległościówką, może uda się tam jakiegoś małego chlapaka dołowić.
No, minęło już ponad godzina chyba. Półtorej godziny zawodów. I o ile zaczynało się optymistycznie, no to teraz wszystko siadło i nie tylko nam, tylko widzimy, że boki też przestały łowić. Ja się zdecydowałem donęcić czterema kulami. No i czekamy. Czekamy. Generalnie nie ma jakoś dużo ryb, trafiają się pojedyncze leszczyki. Widać, że tam po bokach gdzieś ktoś ciągnie czasami. My mamy z Marcinem po kilka rybek, ale to jakoś tam powiedzmy nie jest dużo. Pewnie mają więcej, bo jesteśmy w środku sektora, także to nie jest jakoś tam jakiś wynik dobry. No nic, walczymy. Walczymy i będziemy patrzeć na boki, obserwować, co się dzieje.
Zakończyliśmy właśnie Tubertini Day. Nie poszło nam zbyt dobrze, tak zupełnie szczerze, to jesteśmy gdzieś w połowie stawki, więc nie ma się czym pochwalić. Nie wpasowaliśmy się w te ryby, ewidentnie nie wpasowaliśmy się. Decyzja o tym, że łowimy tylko maczami, nie była dobra. Nie potrafiliśmy przytrzymać tej ryby. To były leszczyki w granicach 50-70 gram. One tak przypływały, odpływały, nie potrafiliśmy ich zatrzymać. Jak się donęcało, potrafiły uciec. Przyszły i tak naprawdę to nie wiadomo, przychodziły, odchodziły, no po prostu przegraliśmy dzisiaj z rybami. Także mam nadzieję, że Marcin ze Sławkiem może dzisiaj odbiją się za wczoraj. No chyba tyle, więcej nie mam co komentować, także no pokonały nas dzisiaj ryby.
Ja jeszcze dołożę, że pociąg był zły i tory też były złe w ogóle.
<laughs> Że pociąg był zły i tory też były złe, no. Tak to wygląda.
Czyli tak, podsumowując cały wyjazd, udana impreza, jak zwykle, atmosfera zarąbista, no ryb brakło, jest niedosyt. Tak jak Marcin wspominał, brakło dnia, dwóch dni treningu, tak żeby w każdej z tej części kanału, na której łowiliśmy, dzień posiedzieć. Wtedy by to było prostsze, no. Ale generalnie i tak myślę, że na ileś tam set ludzi, no pokazaliśmy, że nie jesteśmy jakimiś, kurczę, chłopcami do bicia i tam w miarę się uplasowaliśmy na dobrych miejscach, aczkolwiek nie po to się przyjeżdża. Krótko, wyjazd udany, z rybami powiedziałbym tak powyżej średniej, ale no nie zarąbiście, ale to są ryby, tak jak już mówili koledzy, to są ryby i trzeba brać co jest i brakło nam po prostu czasu. Byliśmy dopasowani, mieliśmy sprzęt, mieliśmy robactwo super jakości, mieliśmy wiedzę, mieliśmy praktykę, no brakło troszeczkę treningu. Poza tym wszystko ok. Chłopaki, coś dodać?
Tyle chyba. Do zobaczenia w takim razie w kolejnych piątkach.
Śledźcie dalej naszą walkę. Jedziemy dalej.
Pozdrawiamy wszystkich.
Au.
<laughs> No i po buziaczku.
Familiada.
Feel it if the time is right. I know you've been waiting, baby.